Pam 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 pam. Popołudniowy mareł poranny, słuchaj z kanapy, a nawet z wanny, poświęć mu kilka chwil. O rany, to chyba gil. Witajcie kochani, z tej strony ja, Marek Mareł-Majewski i dzisiaj chciałem wam, właśnie chciałem pochwalić, ja nie wiem, czy słowo pochwalić to jest dobre słowo do tego, co ja tu będę robił, bo nie wiem, czy jest się czym w tym konkretnym moim przypadku chwalić. Powiem wam, nie wiem, czy to zaraz może wyjdzie, czy to jest chwalenie. Powiem wam, że nie piję alkoholu od blisko 11 miesięcy. I tak, jestem Polakiem, urodziłem się w Polsce, mam polski paszport, nie piję alkoholu i żyję. I co więcej, mam się dobrze. Natomiast, no właśnie, dlaczego ja tak się zawahałem, czy to jest, czy ja się chwalę, czy się nie chwalę, bo w sumie, bo to trochę tak powiedzieć, chciałbym się wam pochwalić, że nie jem pietruszki. No w sumie nie ma to bardzo czym, dopóki jedzenie pietruszki nie jest dla was jakimś problemem, nie przysparza wam jakichś problemów w życiu i nie potraficie się powstrzymać od jedzenia pietruszki. To tak samo jest z alkoholem, tak mi się, to jest mój prywatny punkt widzenia na to, jakby ja nie uważam, że alkohol co do zasady jest zły i w ogóle nie wolno się, nie powinno i w ogóle wara. Natomiast jak najbardziej uważam, że dla niektórych osób jest jak najbardziej zły, niepowinny i wara. I w pewnym momencie po prostu zacząłem się zastanawiać, czy przypadkiem ja nie jestem jedną z tych osób. A z czego to się wzięło? Wzięło się to z tego, moi drodzy, że mój tato kochany, świeć, nie wiem kto, świeć fotonie nad jego duszą, był alkoholikiem, miał chorobę alkoholową, tak to się chyba ładnie mówi, nie wiem, to pamiętam, że to się kiedyś mówiło, że ktoś jest po prostu alkoholikiem. Znaczy on to był. Nie był na szczęście, jakby nikt nikogo nie bił u nas w domu, nie było jakichś takich dziwnych, dziwacznych scen, natomiast no, tak czy inaczej jako dziecko się naoglądałem ojca gdzieś tam pijanego, zataczającego się, łażącego po pijaku po ulicy, no wstyd mi było strasznie. Nie chcę się z nikim absolutnie licytować, bo tak jak mówię, jakby ja tak czy inaczej z tej sytuacji wyszedłem w porównaniu do wielu osób, jakby można powiedzieć, że bez skazy i niedraśnięty, tak? No bo tak jak mówię, nie było w naszym domu patologii w postaci, że ojciec wpadał, to nie wiem, kogoś lał albo maltretował psychicznie, no po prostu nie było go z nami w pewnym sensie, tak? W ten sposób to zawalał. I ja te jego problemy alkoholowe obserwowałem latami.
W zasadzie do jego śmierci. Problem z alkoholem do pewnego stopnia, chociaż inaczej mniej i to dopiero po śmierci babci miał też mój dziadek, co też z bardzo bliska obserwowałem. Tak więc, no tutaj, no i też jak każdy, już tu niezależnie od jakichś własnych, prywatnych historii, każdy chyba w Polsce ma jakiegoś, nie wiem, wujka, ciocię czy sąsiada po prostu, który wiecznie najebany chodzi, więc także tutaj w okolicy po prostu na osiedlu, na ośce się naoglądałem ojców, kolegów moich, którzy również wiecznie pijani chodzili. Nie wiem, przepijali wypłaty i tak dalej. U nas na szczęście takich sytuacji nie było. Więc wiem, z czym wiązać się może to, że się tego alkoholu nadużywa, nie używa może w taki, nie wiem, odpowiedzialny sposób. I zacząłem się zastanawiać, czy ja przypadkiem nie jestem osobą, która może mieć taki problem, bo mówi się dużo o takim obciążeniu genetycznym, tak, że o, jak ojciec alkoholik, to dziecko też może być alkoholikiem. Znaczy ja ostatnio słyszałem taką rzecz, ja nie jestem w stanie tego sam zweryfikować, więc też ja wam tego nie mówię, że ja jakąś prawdę objawioną, tylko ja wam mówię, co ja słyszałem i wy sobie możecie to ewentualnie sami zinwestygować, na ile to ma sens w ogóle. Natomiast ja słyszałem taką fajną, interesującą rzecz, że tak na dobrą sprawę nie odkryto tak naprawdę żadnego genu, który by odpowiadał za to, że ktoś jest mniej lub bardziej podatny na alkoholizm. Zostały odkryte geny, które odpowiadają do pewnego stopnia przynajmniej za to, że ogólnie na uzależnienie ogólnie niektórzy ludzie są bardziej podatni i to może być alkohol, mogą być narkotyki, hazard, seks, no różne, najróżniejsze rzeczy. Więc to tak nie do końca jest, że jak ojciec alkoholik, to dziecko musi być alkoholikiem, jakby ze względu właśnie na geny. Natomiast jest coś taki społeczny jakby tutaj korelacja, że bardzo często dzieci alkoholików same też są alkoholikami, bo to jest tak, że no ten dzieciak się napatrzy na tego ojca czy tam matkę i to jest w ogóle okropne, obrzydliwe, w ogóle on nie chce, że alkohol jest zły, a potem coś się takiego w ludzkim mózgu dzieje, czego ja w tej chwili nie mam zamiaru analizować, bo się nie znam. Ale coś się takiego w ludzkim mózgu dzieje, że człowiek w tym kierunku w jakiś sposób go tam rzeczywistość ściąga i sam sięga po takie rzeczy, żeby sobie z pewnymi rzeczami radzić. W większości przypadków, tak mi się wydaje, w sposób nie do końca uświadomiony. W sensie to jest jakaś forma, absolutnie niewskazana przeze mnie, żeby nie było, to jest jakaś forma psychoterapii, jakaś radzenia sobie z rzeczywistością, może nie psychoterapii, ale takiego forma radzenia sobie z rzeczywistością wokół nas. Jak ktoś nie ma innych narzędzi, to sięga po coś takiego, no bo kto pił alkohol, ten wie, że alkohol znieczula w bardzo szerokim tego znaczeniu.
I ja nie stroniłem od alkoholu nigdy. W sensie pierwsze piwo wypiłem, chyba miałem 13 lat. Natomiast to nie tak, że jakby wypiłem pierwsze piwo i potem to w cugu byłem przez następnych 17 lat, czy tam 20. No ale wypiłem pierwsze piwo w wieku tam tych 13 lat, później tam szkoła średnia, no na studiach to już było srogo, to o tym to można by było książki pisać. <clears throat> Niezbyt ciekawe, ale można było pisać, jakby ktoś chciał, to by mógł napisać. No i po studiach, no do niedawna jeszcze, tak? Alkohol piłem zarówno przy okazji, bez okazji. Były okresy, kiedy piłem mniej, czy prawie w ogóle, były okresy, kiedy piłem więcej. I zauważyłem, że z wiekiem, tak mniej więcej od 27 roku wzwyż, i to w sumie jest tutaj pewna korelacja czasowa, kurde, balans może to wyłączyć, poczekajcie chwilę.
A few moments later.
Zauważyłem, że od tego 27 roku życia, co mniej więcej jest tutaj korelacja czasowa z tym, że zacząłem crossfit uprawiać, ogólnie dbać o zdrowie, gdzieś tam biegać, jakieś takie rzeczy. Zacząłem pić mniej, ogólnie rzecz biorąc mniej, jakby nigdy sobie nie robiłem podsumowań, ile ja wychyliłem w ciągu roku alkoholu, ale na pewno było to mniej zdecydowanie niż na przykład na studiach, gdzie były okresy, że nie trzeźwiałem przez jakiś, no nie wiem, tydzień. Nie no, przesadzam oczywiście, ale no piłem dużo więcej. Natomiast piłem mniej, ale wydaje mi się, że tak samo często, może troszeczkę tylko rzadziej, a później z czasem dalej nie piłem jakoś, znaczy bardzo, bardzo rzadko mi się zdarzyło upić. Tak się upić, że w ogóle trup, denat, w ogóle nie wiem, raz w roku. Może dwa. Jak miałem grubszy rok, to dwa razy. Tak mi się zdarzyło, tak, że byłem rzeczywiście, nie to, że wstawiony, że tylko że pijany po prostu odleciał, nie? To może dwa razy w roku mi się to zdarzało. Natomiast bardzo często, coraz częściej mi się zdarzało tak, a piwko, drineczka, a tu ten winko, tak troszkę lampeczkę, no a wieczorem na rozluźnienie. I to się zaczęło pogłębiać, myślę, że jak bardzo wielu osobom w trakcie pandemii. Trochę z nudu, znaczy w moim przypadku to nie był żaden stres, jakby ja pandemię pod tym względem, jakby ja nie byłem jakoś ani wybitnie zestresowany samym COVID-em, ani sytuacją na rynku pracy, bo ja wiedziałem, że jakby akurat w mojej branży i akurat w mojej firmie to jakby za bardzo nie ma, coś tam się może dziać, ale jakby nie bałem się, nie miałem jakichś wielkich stresorów, które by mnie w tym kierunku popychały. A raczej były nudy. Nigdzie nie można było wyjść, nic nie było zrobić, spotkać się ze znajomymi i tak taka troszeczkę wymówka była, szczególnie, że też w ogóle pandemia, jeżeli ktoś jeszcze pamięta, zaczęła się jakoś tam w Polsce, w marcu, tam te wszystkie lockdowny, więc to jeszcze taka pogoda z dupy trochę, taka szarówa, to tak czy inaczej człowiekowi tak barowa taka pogoda trochę, nie? I no i taka jakaś trochę była wymówka, tak, a to tylko taki tam drink wieczorkiem, nie? Żarciki tam Ten, że o Prosecco do Teamsów tam, no krążyły różne memy takie w tamtym czasie już. Bo ja w ogóle mam wrażenie, że już ludzie pozapominali troszeczkę tamtych czasów, może to i lepiej. No i tak to się rozkręcało, rozkręcało u mnie i złapałem się na tym w pewnym momencie, jakoś tak mniej więcej pod koniec zeszłego roku, że kurde balans. No zaczęło się od tego, że ja jednego drineczka sobie wypijałem, bo w pewnym momencie się, ja kiedyś browary tylko waliłem, później się z browarów przerzuciłem na whisky z kolą zero, oczywiście jestem sportowcem, więc unikam cukru. Na whisky z kolą się przerzucałem i tak sobie takie jedno whisky z kolą wieczorkiem robiłem, takie już dzieciaki poszły spać, tam dzieciak, no bo jeszcze Franka nie było, Gustaw poszedł spać, whisky z kolą, jakiś tam Netflix, jakieś coś, relaks. Ja miałem wymówkę, że to relaks taki mam teraz. I na początku to nawet nie było codziennie, to było w weekend. Sobota, niedziela, czasem piątek, czasem piątek, sobota, nawet bez niedzieli, jakoś tak. Ale potem ten weekend zaczął mi się przedłużać. Trochę wcześniej, trochę dłużej i potem takie ostatnie 2-3 miesiące, czy nawet więcej zeszłego roku, wyglądało to tak, że w zasadzie codziennie był drineczek, a w weekend po prostu było ich więcej. To też nie na zasadzie, żebym się upijał jakoś strasznie, ale na takiej zasadzie, że już czułem, że wypiłem alkohol i już no tak byłem troszeczkę tak podkręcony, nie? Już na fazie dobrej, imprezowej fazie. I dalej w moich oczach tak no nie do końca był to jakby alkoholizm czy choroba alkoholowa, bo potrafiłem nawet w tym okresie na przykład przez tydzień nie pić w ogóle. Nie miałem żadnej delirki, ja nie chodziłem chory, że kurde muszę się napić, nie szukałem jakby okazji, ani wymówki do tego, ani że muszę jakoś strasznie. W sensie tak mi się wydawało wtedy, że mam nad tym totalną kontrolę, że to jest mój wybór, że ja sobie wieczorkiem po prostu lubię chlapnąć i co komu do tego za swoje piję i w ogóle nikomu krzywdy nie robię, tak nie robię, nie wiem, awantur i tak dalej. Nie przepijam pensji, jakichś takich historii, nie? Nie nosi to znamion patologii, ale w pewnym momencie sobie pomyślałem, okej, ale czy to nie, ale to też nie jest tak, że ktoś jest trzeźwy, nigdy nie pił w ogóle nic i on nagle od zera do setki, po prostu w ciągu jednego dnia coś się zmienia i od razu ktoś się staje alkoholikiem. Od razu wpada w cuk, od razu wali gaz po prostu w jakichś strasznych ilościach. I sobie pomyślałem, czy ja przypadkiem nie trafiłem teraz na taki moment w życiu, kiedy jeszcze nie mam tego problemu takiego ciężkiego problemu, że to rzeczywiście no, jest już i niezdrowe dla mnie, i bardzo stresujące też dla mojego otoczenia, bo teraz chciałem właśnie wrócić do tego, co mówiłem na początku, że ja mimo tego, że nie miałem patoli w domu, to ja pamiętam tego ojca pijanego, ja pamiętam stres z tym związany, wielki smutek, że mój tata i że takie historie. I ja do tej pory pamiętam zapach mojego taty, który bardzo często po prostu, no, w zasadzie do tej pory on To była taka mieszanka no, takich no, zapachów czysto ludzkich z przetrawionym alkoholem. W sensie, i to był zapach mojego taty, który zresztą do tej pory, jak sobie o tym pomyślałem, mi się kojarzył bardzo dobrze, no bo to był mój tata. Tata mnie bardzo kochał, ja jego też zresztą. I tak sobie myślę, czy ja chcę, żeby moim dzieciom, no jeszcze wtedy tylko Gutkowi, czy ja chcę, żeby moim dzieciom, żebym ja się kojarzył właśnie z takim zapachem, z zapachem przetrawionego alkoholu. Czy to jest to, czy to jest ten zapach? Znaczy wiadomo, że no ja nie mówię, że jakoś pięknie pachnie, nie pijąc alkoholu, to już nie mi oceniać, ale wydaje mi się, że jednak lepiej, nie wiem czy dobrze, ale lepiej. I zastanawiam się, czy to właśnie z czymś takim chce się moim dzieciom kojarzyć, że chcę, żeby coś takiego widzieli, że to jest normalne, że to, no bo Gustaw jeszcze był tam mały, no miał tam 2 lata z okładem, więc jeszcze niewiele kojarzył z takich rzeczy, ale no z czasem, jakbym to dalej trzymał, no to normalnym obrazem dla niego będzie to, że ojciec codziennie sobie z drineczkiem i że to jest fajne i to jest cool, bo tata jest uśmiechnięty, bo jest super, taki relaks i on nawet jak sam nie będzie pił jeszcze tam w wieku 7 lat, tylko dużo, dużo później, to jakby już to w jego pamięci gdzieś tam będzie, że to jest takie fajne, że to właśnie drineczki, że tutaj odpoczynek, że tego, nie? Czy to jest rzeczywiście to, co ja chcę swoim dzieciom przekazać i czy też właśnie to nie jest ten moment, kiedy jeszcze nie mam tego wielkiego problemu, ale już coś się zaczyna dziać, czym się powinienem zainteresować. I czy przypadkiem nie powinienem czegoś z tym zrobić bardziej prewencyjnie. I doszedłem do wniosku, że tak, że spróbuję. Na początku myślałem, no dobra, no to sobie zrobię miesiąc przerwy. Potem myślałem, nie no, miesiąc to trochę mało, no to ja wiem, że ja miesiąc to w ogóle co to za problem. Zobaczymy, co się stanie, jak zrobię sobie 3 miesiące przerwy, nie? Czy będzie mi w pewnym momencie tego naprawdę tak brakować, że będę siedział smutny gdzieś tam w kącie i myślał o tym, żeby się napić. Bo mam na przykład tak nawet do tej, chociaż teraz już ekstremalnie rzadko, to też jest ze 2-3 razy może w roku i to przez 3 sekundy mi przechodzi od razu. A kiedyś paliłem też papierosy i do tej pory mam takie akcje, że czasami jak się odpowiednio tam planety ułożą i w ogóle jest odpowiednie są jakby sytuacja i zapachy i wszystko jest takie okej, w sensie do tego, to mam tak, a ja bym sobie kurwa zapalił. Tak jednego, nawet nie całego. Kilka buchów bym ściągnął, takie, no bo to takie, bo to ja ogólnie lubiłem tę czynność. Ja nie mogę powiedzieć, że ja nie lubiłem palić papierosów i lubiłem to pod groźbą, kurwa, nie wiem, ktoś mi pistoletem groził. No nie, no lubiłem palić papierosy, dlatego ja paliłem tyle lat. 14 lat. Od 13 roku życia do 27. I do tej pory jeszcze czasami mi to wraca, nie? I się zastanawiam, dobra, no to co będzie, jak ja na te 3 miesiące alkohol przestanę pić? Czy mnie będzie tak do tego strasznie ciągnąć? Czy ja będę za tym jakoś strasznie tęsknił? Czy będzie czegoś brakować? I potem pomyślałem, kurde, nie, dobra, jak już coś robić, to robić to porządnie. Nie będę pił przez cały rok, przez cały 2022 rok nie będę pił w ogóle alkoholu żadnego, nic.
Co będzie w 2000... Wtedy tak sobie planowałem. Co będzie w 2023? Zobaczymy. Teraz nie jestem w stanie tego zdecydować. No i jestem już, no w momencie nagrania to jest niecałe 11 miesięcy, to jest 10,5 miesiąca de facto. Nie picie alkoholu, chociaż raz mnie żona oszukała, bo myślałem, że ma kolę wlaną, a ona miała tam jakiegoś drinka, więc tak no, znaczy no nie połknąłem, wyplułem jej z powrotem do szklanki, ale miałem w ustach, więc jakiś tam mikrokropelka alkoholu pewnie została przeze mnie połknięta. Ale to było nieintencjonalne. No ale przez te 10,5 miesiąca nie piłem i powiem wam, to oczywiście to nie oznacza, że u każdego będzie dokładnie tak samo, ale w moim konkretnym przypadku jakoś mi wybitnie tego nie brakuje. Na pewno nie chodziłem fizycznie w żaden sposób, nie odczułem tego, że ja byłem jakiś, coś mnie coś mnie tu brakuje, bo z papierosami tak było, tak, że coś, że ja nawet sprawdzałem, że kurde, kieszenie jakieś puste, że ja powinienem coś w kieszeni, takie... I nie wiedziałem, co z rękoma zrobić, tak podenerwowany byłem ogólnie całą sytuacją, a w tym przypadku jakoś nieszczególnie. Pierwsze 2 miesiące to ja nawet nie zauważyłem za bardzo, że minęły. No i potem tak sobie ten czas mijał, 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 no i jesteśmy teraz. No bo ktoś do mnie dzwoni, nie będę tego odbierał. I moi drodzy, tak sobie teraz się zastanawiam, to w takim razie, czy to, że ja przestałem pić na ten, no, bo jakby trzymam dalej, mimo tego, że idzie mi świetnie i w ogóle super i z najmniejszych problemów, to nie oznacza, że ja teraz, a dobra, to ja już wiem wcześniej, jaki jest wynik eksperymentu, to już teraz zacznę. Nie, jakby trzymam się tego, co się miałem trzymać wcześniej, czyli do końca tego roku nie piję. Ale się tak zastanawiam, no dobra, no to już się ten rok powoli, koniec tego roku się już zbliża, ja już jakby wiem, co się stało i tak dalej. To co teraz? Co dalej? To od nowego roku co? To jakby wracam do starego, zostaję przy tym, co jest teraz. I szczerze mówiąc, nie jestem w stanie w tej chwili jeszcze udzielić odpowiedzi na to pytanie. Skłaniam się ku czemuś takiemu, że będę po prostu pił alkohol naprawdę od okazji do okazji w jakichś niewielkich ilościach, że jak nie wiem, jakieś imieniny, urodziny, święta, spotkanie ze znajomymi od dawna, tam się nie widzieliśmy czy coś, jakby żeby to było coś takiego dodatkowego, takie też głupie określenie w przypadku, jak mówimy o alkoholu i o tym, jakie on krzywdy wyrządza w społeczeństwie, ale trochę coś na zasadzie trochę święta, no bo żaden normalny człowiek fajerwerków nie odpala jakby codziennie, tylko raczej się to trzyma, znaczy ja bym wolał, żeby w ogóle nikt nigdy ich nie odpalał, bo ja nie jestem fanem fajerwerków, ale mówię to do zasady, tak, no nikt nie odpala ich codziennie, tylko raczej tam powiedzmy na Sylwestra, nie? Żeby troszeczkę coś może w tym kierunku pójść, ale z drugiej strony naprawdę tak mi jakoś za bardzo nie brakuje tego alkoholu, że w sumie po co do tego w ogóle wracać? Ja We mnie żyją dwa wilki i one teraz, jeden mówi, ej mordo, nie pij, a drugi mówi, ej mordo, no ogólnie to nie pij, ale czasami się napij. I ja nie wiem jeszcze, który wilk którego przekona, nie mam pojęcia. Na pewno nie chcę, na 100% nie chcę wrócić do takiego stanu, jaki był wcześniej, bo to jest absolutnie bez sensu i w ogóle strata w ogóle czasu, życia, zdrowia i w ogóle czegokolwiek, bo też to też taka rzecz, którą ostatnio słyszałem, którą też sobie musicie sami zweryfikować, od razu daję disclaimer, nie daję tego jako tak jest w ogóle oczywiście, tak słyszałem i jakby mi się to skleja i wierzę w to. Wy musicie sobie sami swoją prawdę gdzieś tam odnaleźć. Bo jest taki mit, że tam taka, wszystko w małych dawkach jest w najgorszym razie neutralne, a większość rzeczy, nawet jakieś tam trucizny, nie trucizny, potrafią mieć jakąś korzyść, tylko musi być odpowiednio mała dawka. Nie? I mówi się o takim 50 wódeczki dla kurażu, na przykład raz na jakiś czas, nie? Czy tam na ciśnienie, nie? Jakieś tam nalewki, srewki i tak dalej. Natomiast no właśnie ja słyszałem niedawno, całą wiedzę czerpię z podcastu, więc to musiał być podcast, że nie ma czegoś takiego jak zdrowa, cudzysłów, zdrowa dawka alkoholu. Oczywiście wiadomo, ludzie mają różną tolerancję, są tacy, którzy mogą chlać całe życie jakiejś strasznej ilości i w ogóle nie będą mieli problemów z wątrobą na przykład, tak? Nie dostaną marskości wątroby, a są tacy, których alkohol po prostu zniszczy, zmiecie z planszy bardzo szybko, nie? Więc no to jakby też to zależy, ale ogólnie rzecz biorąc, no nie ma takiej dawki alkoholu, którą można by było wskazać jako zdrową, że ona daje w ogóle jakieś rzeczywiście, znaczy jakieś tam wartości prozdrowotne mogą może być, właśnie te krążenie chociażby, ale to jakby zawsze się odbywa kosztem czegoś, że okej, dobra, tutaj wam trochę idzie w górę, ale tutaj idzie w dół, że zawsze to, co idzie w dół, to jest więcej niż tego, co idzie w górę. Mam nadzieję, że to jest, co powiedziałem, zrozumiałe. Więc też jakby pod tym kątem sobie myślę, w sumie kurczę, dobrze się czuję, wydaje mi się, że lepiej śpię, mimo tego, że teraz jak się... Bo akurat tak się to zbiegło w czasie, że jak przestałem chlić, to i Gustawowi się trochę spanie popsuło, potem się parę miesięcy później Franek urodził, który w ogóle śpi tak jakby chciała, nie mógł, tam się budzi w nocy, a mimo tego to wydaje mi się, że właśnie dzięki temu, że nie piję, to nie mam jakiegoś strasznego, patologicznego problemu z niewyspaniem, że jakby ogólnie śpię lepiej, mimo tego, że śpię gorzej, wiecie o co mi chodzi, jakby jakość tego snu jest po prostu lepsza, nawet jeżeli jest powiedzmy krótszy czy coś takiego. Ale jak już śpię, to jakby lepiej na mnie działa, lepiej się regeneruje, ogólnie się lepiej czuję, ale to jest tak jak mówię, no to też nie było tak, że ja leżałem pijany, półprzytomny wcześniej, też byłem aktywny, trzeba pamiętać o tym, ja ćwiczyłem cały czas, nie paliłem szlugów, jadłem relatywnie dobrze, w sensie no wiadomo, że tam się pizzunia, czy tam jakieś coś słodkiego, fajnego, dobrego, to wiadomo, że się tam raz na jakiś czas trafi, ale no to też nie tak, że jadłem w KFC codziennie jakieś tam świństwa i takie inne rzeczy.
Więc no to trzeba też brać pod uwagę, tak? No jak ktoś ogólnie się nie szanuje i jeszcze do tego pije, no to będzie miał dużo gorzej. Ja się szanowałem, ale piłem, ale też nie jakoś super hardkorowo, więc jakoś to się trzymało. Ale cholera wie, jak długo by to się trzymało. Ale cholera wie, czy to by się nie przerodziło w coś więcej, bo to tak sobie bardzo powoli, bardzo powoli sobie narastało. Bo ja nie, tak jak mówię, ja nie miałem jakichś wielkich stresów teraz przez ten ostatni czas. To nie było tak, że nie wiem, straciłem pracę, że ktoś mi się w rodzinie pochorował, czy ja, czy cokolwiek. To taka trochę nuda była, taki trochę... W pewnym momencie to się stał trochę taki sposób na spędzanie wolnego czasu wieczorem. To jest w ogóle absolutnie bezsensowne. Więc no tak, jakby nie, tak sobie postanowiłem zrobić. Postanowiłem sobie taki troszeczkę rachunek sumienia zrobić. Nie będę wam mówił, co wy macie robić, czy wy macie pić, czy wy macie nie pić. Ja nie wiem, w ogóle każdy powinien decydować o takiej rzeczy samemu. Natomiast ze swojej strony chciałbym wam zarekomendować bardzo gorąco to, żebyście sobie po prostu zrobili taki rachuneczek. Bo dużo ostatnio się, no zależy kogo tam śledzicie w internetach i tak dalej, ale sporo ostatnio mówi się właśnie o problemie alkoholowym w Polsce. To, że się w Polsce pije, to niby wiedzą wszyscy, ale to zawsze było takie trochę śmieszne, trochę memik, trochę taki dziwny powód do dumy mi się wydaje dla niektórych, że ile to my nie jesteśmy w stanie wypić, że dla innych dawka śmiertelna, a Polak to tam wsiada do Cinquecento i se jedzie i jest spoko. Natomiast no, alkohol ma bardzo ogromny koszt społeczny. Niekoniecznie musi być to, nie zawsze, musi być to wielki koszt dla osoby pijącej. To jest, zaryzykuję stwierdzenie, ja nie będę ryzykował tego stwierdzenia, ale wydaje mi się, że bardzo często, nie wiem czy częściej, ale bardzo często jest to ogromny koszt emocjonalny i też zdrowotny do pewnego stopnia dla osób dookoła tej osoby, która pije. Nawet jeżeli ta osoba nie jest jakaś gwałtowna, właśnie nie bije, nie znęca się w żaden sposób i tak dalej. Po prostu nadużywa alkoholu. Samo to patrzenie na kogoś bliskiego w takim odmienionym, dziwnym stanie świadomości, szczególnie, że często osoby, które dużo piją, zdają sobie sprawę na jakimś poziomie z tego, że nie robią dobrze, więc są złe na siebie. Z tego powodu mogą czuć się winne, mogą czuć się złe i to też, nawet jeżeli tego nie wyładowują na nikim innym, to widać. I jeżeli mówimy tutaj właśnie o osobach bardzo bliskich, żonie, mężu, dzieciach, rodzicach, którzy obserwują coś takiego z bliska, to też na nich wywołuje no bardzo silne emocje. To mogę powiedzieć ze swojego własnego, prywatnego doświadczenia i podejrzewam, że bardzo wiele osób, które tego, bardzo wiele, tak się mówi? Dobra, no, że dużo osób, które tego słuchają, może mieć podobne doświadczenia, niestety. I właśnie tak sobie pomyślałem, że czy alkohol jest mi potrzebny do tego, żeby funkcjonować w jakiś sposób? Czy No nie, no gdyby się nagle skończył, gdyby nagle była wprowadzona prohibicja albo nie wiem, skończył się alkohol, wszyscy by zapomnieli, jak się go robi w ogóle, to jakby nie płakałbym bardzo. No okej, no dobra. No, w sensie radzę sobie bez tego rodzaju używek w życiu, w ogóle bez żadnych na dobrą sprawę w tej chwili. Jest okej. Więc nie potrzebuję tego jakoś bardzo. Więc w najgorszym razie mogę to przynajmniej drastycznie ograniczyć. I też szczerze mówiąc zastanawiam się nad tym, czy mi jest nawet potrzebny ten alkohol do takiego używania od okazji do okazji. Co tu się jakoś opóźnił obraz w stosunku do tego, co ja się ruszam? Tak. Znowu coś się pieprzy, cholera. Dobra, od okazji do okazji, bo z drugiej strony no miałem tę okazję teraz przez ten dosyć długi czas różne i nie było źle. W sensie to nie było tak, że o, bo znajomi oni pili, a ja nie i przez to jakby nie wiem, ja się gorzej bawiłem. W ogóle nie odczułem tego absolutnie. Nie wiem, może na studiach, kiedy wszyscy byli narąbani jak szpaki i w ogóle robili jakieś dziwne rzeczy, których normalnie by nie zrobili na trzeźwo, no to wtedy bym się pewnie nie mógł odnaleźć w towarzystwie i wtedy musiałbym wybrać albo się napić, albo wyjść po prostu, nie? Natomiast w tej chwili, kiedy otaczam się osobami dorosłymi, no to jakby co najwyżej ktoś może trochę jakąś głupawkę złapać, ja nie do końca załapię dowcip, że to jest akurat śmieszne, co ta osoba... I to jest wszystko. I tyle. No więc nie widzę jakichś ogromnych korzyści w tym, żeby to robić, ale za to widzę bardzo duży koszt, który mógłbym ponieść, gdyby mi się troszeczkę z tym noga... A nawet nie powinęła, nawet gdyby ten stan, który ja miałem, był zachowany w dokładnie takiej samej niezmienionej formie. No to tak jak mówiłem, czy ja naprawdę chcę, żeby moje dzieciaki kojarzyły mnie z tą szklaneczką wieczorem, z tym zapachem? No bo ja tak sobie tu szklaneczka, tu tego, czasami jeszcze nie spał Gustaw, a już sobie tam tutaj drinek, tu tego, a to potem buziaczek jakiś go utulić do snu i go jakby utulałem w tym i tak później pomyślałem, Boże, przecież on czuje ode mnie, przecież on ma węch, no co z tego, że on jest mały, no ma węch, działający nos, przecież czuje to, tak? Nawet jeżeli to nie jest dla niego nieprzyjemny zapach, no bo też to nie było jakieś przepicie, nie wiadomo, menel, tylko, ale czuje ten zapach, jak go czuje, no to już będzie go kojarzyć ze mną i tak dalej, i tak dalej, więc stwierdziłem, że muszę coś z tym zrobić. No i tak jak mówiłem wcześniej, rekomenduję wam, moi drodzy, żebyście się bardzo, bardzo dobrze zastanowili, na ile wam to jest rzeczywiście potrzebne w życiu. A może być potrzebne. Ja nie wiem, ja nie chcę też nikogo oceniać. No. Może komuś jest to potrzebne i dzięki temu się lepiej rzeczywiście czuje i funkcjonuje. Nie wiem, no wątpię, szczerze wątpię, tak żeby być zupełnie szczerym, szczerze wątpię, ale no okej. No nie moje życie, nie mój cyrk, nie moje małpy, ale zastanówcie się nad tym.
Tak. Super. No to ja już odpowiedziałem, co miałem do powiedzenia. Jeżeli chcielibyście, nie wiem, jakiś follow-up do tego, macie jakieś swoje spostrzeżenia, pytania, zachęcam do ich zadawania, choćby w komentarzach na YouTubie, pod podcastem. Jeżeli słuchacie tego na Spotify, czy iTunesach, czy czymś tam innym, to zapraszam tam na YouTube'a, ewentualnie gdzieś tam, nie wiem, w DM-ach do mnie piszcie, jak tam chcecie. Możemy z tego nawet może jakąś dyskusyjkę zrobić, może jakiś follow-up, jak to się ładnie mówi, ja zrobię za jakiś czas drugą część, właśnie uwzględniając wasze historie czy odpowiedzi. I jeszcze na sam koniec chciałem wam zdrowia życzyć. Zdrowia, żeby po prostu, żebyście byli zdrowi w bardzo szerokim tego słowa znaczeniu. Psychicznie, fizycznie, emocjonalnie, żeby było super, żeby było fajnie. Bo ja lubię, jak jest fajnie. Ja lubię, jak wszystkim jest fajnie dookoła, bo jak ludziom jest fajnie, to są też fajni dla innych i wtedy jest fajnie po prostu, nie? Fajnie jest. I jakby co, to zapraszam, pamiętajcie, na patronite.pl/panmareł i tam zachęcam do tego, żeby zostać patronem, patronką. I jak się płaci dychę albo lepiej miesięcznie, to ja wtedy daję taki link tajny do grupy na Facebooku i wtedy te wszystkie rzeczy, te wszystkie podcasty, znaczy nie wszystkie rzeczy, wszystkie podcasty, które ja wrzucam, będziecie dostawali wcześniej przed tymi ludźmi, którzy patronami nie są. Zachęcam bardzo serdecznie, a jednocześnie dziękuję też już obecnym patronom, czyli na przykład Pawłowi Wojciechowskiemu, Krzysiowi Rupińskiemu, Andrzejowi Czajewskiemu, nie wiem dlaczego powiedziałem Krzysiowi zamiast Krzysztofowi, Krzysiek, mam nadzieję, że nie masz mi za złe, Piotrkowi Skorupce, Elżbiecie Ziółkowskiej i Wadimowi Wieczorkowi, a także wszystkim pozostałym patronom z innych progów. Kochani, jeszcze raz dziękuję wam bardzo. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam bardzo serdecznie.